Zobaczcie, co dzisiaj zastało mnie na działce. Spójrzcie, jakie wielkie chmury. Witajcie, witajcie kochani, dzisiaj w kolejnym filmiku. Dzisiaj będziemy rozmawiać o porze. A więc słuchajcie, pogoda jest taka sobie. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, czy będę musiała to dograć w domu, ten głos. No ale zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie, bo jak weszłam dzisiaj na działkę, no to niestety się rozpadało. I wiatrzycho jest jakieś 25 km na godzinę, także no nie jest to jakiś super spokojny dzień, więc nie mam pojęcia, jak to nagrywanie dzisiaj wyjdzie, ale chciałam Wam pokazać dzisiaj to wysadzenie pory. Słuchajcie, tą porę ja wysiałam w lutym w domu i ta pora była wysiana do takiego pojemnika. To jest do takiego pojemniczka. I ten pojemnik, on jest recyklingowy, ten pojemnik, ja go zrecyklingowałam, zrobiłam dziurki pod spodem i wysiałam do tego pojemnika nasiona pora. Ten por to jest odmiana, już Wam mówię, Blue Green. Nigdy nie miałam tej odmiany, wcześniej miałam jakąś tam odmianę inną w moim poprzednim ogrodzie i ta odmiana bardzo fajnie się sprawdziła. Myślę, że ta też, bo jednak por nie ma zbyt dużych wymagań glebowych. On lubi gleby takie przepuszczalne i bogate w azot i fosfor, ale nie jest specjalnie wymagający, więc on powinien się udać na większości gleb. Jeżeli macie na przykład glebę 6,5 do 7,5, to jest optymalne pH dla porów. On bardzo lubi taką glebę. No i oczywiście uwielbia nasłonecznione miejsce. Ja sadzę tego pora w odległości mniej więcej 10 cm od siebie i odstępy w rzędach jakieś 25 do 30. Ten por jest wysadzany przy selerze, bo seler to jest dobry kompan dla pora, także nie ma problemu wysadzać ten por na przykład Po pomidorach, ogórkach, po selerze można wysadzać. Koło selera można też wysadzać, także por nie jest, no generalnie on chyba jest bardziej neutralny do wszystkich roślin i on bo wszystkich roślin praktycznie chyba urośnie. To jest warzywo z rodziny cebulowych, jednakże por ma bardzo płytki system, słuchajcie, i ten system korzeniowy, on nie pozwala mu na pobieranie zbyt dużej ilości wody, więc trzeba go regularnie podlewać. Jeżeli jest susza, to on musi być podlewany regularnie, żeby miał cały czas dostęp do wody. I ja na przykład tutaj, jak go wysadzę, ten por, te sadzonki, one są maleńkie, te sadzonki, one nie są w ogóle takie, jak ja bym chciała, ale ja go wysadzam i ja myślę, że on sobie tutaj poradzi, mimo że wygląda jak takie maleńkie włoski, ale to nic, on na pewno sobie poradzi. Zakopiemy go tak dosyć głębiej, bo pora w ogóle, jeżeli sadzimy, to zakopujemy całą tą białą część, jak najbardziej się da, dlatego żeby uzyskać tą białą część w późniejszym terminie, jak najwięcej tej białej części, bo ta biała część jest najsmaczniejsza i ona jest najbardziej taka mająca smak i no najbardziej w gotowaniu chyba jest bardziej doceniana niż ta zielona część. Jak widzicie, no wiatr wieje, włosy mi wchodzą do buzi, mogłam je związać, no ale nic. Wysadzamy, wysadzamy i chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że por bardzo lubi nasłonecznione miejsce, także nie myślcie o tym, żeby go sadzić w cieniu, bo on średnio sobie poradzi. On na pewno będzie rósł, tylko że będzie bardzo cienki, on nie będzie miał ani grubych liści, ani tego białego, nie będzie miał takiego fajnego, grubego tej części, więc musicie się liczyć z tym, żeby go wysadzać w zasłonecznionych miejscach. I najlepiej trochę osłoniętych, bo on lubi być trochę osłonięty też od wiatru. No ale jeżeli nie macie możliwości w takim miejscu, tak jak tutaj ta działka, ona nie jest osłonięta od wiatru. Niestety ona jest tutaj, zobaczcie, wiatrzycho wieje ci z każdej strony, że tak powiem, ale rośliny tutaj rosną, sąsiedzi nie narzekają. I myślę, że dla niego to stanowisko tutaj, które mu wybrałam koło tego selera, to będzie prawidłowe. W międzyczasie, jak ten por rośnie, no to możemy zakopywać bardziej tą białą część. On jak będzie rósł do góry, no to tą część białą można przysypywać, tak jakby leciutko kopcować ją, żeby ta część biała, ona jednak się wytworzyła w dużej ilości. Zobaczcie sobie, taki fajniutki porek.
Tak jak już Wam wcześniej wspominałam, ta działka to jest taki eksperyment, bo tu nie wiadomo, co tutaj w tej glebie jest. Rozmawiałam z moim sąsiadem z jakieś 2 dni temu i on mi mówił, że poprzedni właściciel tej działki, to on nigdy nie dawał ani żadnego nawozu, ani żadnego obornika, ani po prostu nic pod tego pora, znaczy pod w ogóle żadne rośliny. Tutaj, tak jak Wam mówiłam wcześniej, to było normalnie zarośnięte po pas. I teraz jak ja tutaj robię te rośliny, je wysadzam, to ja nie spodziewam się wielkich plonów, bo ja sama też tutaj nie włożyłam żadnego obornika. I dopiero w przyszłym roku ja zobaczę, jak te rośliny rosną i jeżeli zobaczę, że są niedobory albo że one nie rosną tak, jak ja bym chciała, no to wiadomo, że zastosuję jakiś obornik, czy granulowany na każdy taki zagonek, czy zastosuję obornik naturalny, jeżeli uda mi się go dostać, to jeszcze tego nie wiem, ale na pewno coś z tym zrobię i jeżeli będę stosowała obornik, to będę go stosowała we wrześniu ten obornik, ale mam też opcję na to, żeby tutaj wysiać na zieloną masę rośliny strączkowe i potem dopiero w grudniu, powiedzmy, je przekopać. To nie jest taki najlepszy pomysł, najlepsze rozwiązanie, bo tę ziemię, ja też nie chcę przekopywać tej ziemi non-stop, żeby ta ziemia nie traciła tych składników, żeby też ta flora tutaj bakteryjna, ona się zachowała, ale niestety, jeżeli się tak zaczyna i wszystko słabo rośnie, no to coś trzeba zastosować niestety i to jest kolejna opcja właśnie, zielona masa i przekopać to, żeby to oddało, bo oczywiście ta zielona masa, rośliny strączkowe, one za azot do ziemi i one jak oddają ten azot do ziemi, to tą glebę użyźniają. One ją wzbogacają i tym samym, jeżeli przekopiemy te strączkowe, na przykład motylkowe, koniczynę czy jakieś tam inne motylkowe, to one w trakcie rozkładu już w tym czasie, przez te kilka tygodni, miesięcy nawet, do marca, one już się rozłożą i nam tą ziemię użyźnią. I także zmienią troszkę tą strukturę tej ziemi, ponieważ ta ziemia, ona będzie bardziej spulchniona i to na pewno wpłynie bardzo korzystnie na wszelkie rodzaje roślin. Także my no w tym roku, tak jak mówię, no to jest wszystko <laughs> metodą prób i błędów. Ale uważam, że cokolwiek wysieję czy wysadzę, to jakiś zbiór będzie. I myślę, że to jest też dobry początek, to jest dobry taki filmik dla ludzi, którzy zaczynają, bo czasami chce się, ma wielkie, duże chęci, ale później jak się widzi właśnie, że nic nie rośnie, jakoś ta pogoda jest taka średnia, to te chęci trochę średnio one nam się utrzymują. I Nie chce nam się po prostu tego robić, bo nie widzimy żadnych rezultatów. Ale ja Wam powiem, słuchajcie, to jest fantastyczne hobby, to jest super sprawa mieć taką działkę, więc ja wszystkich do tego namawiam. I mówię Wam, jeżeli macie możliwość gdzieś uzyskania działki, na przykład takiej rodzinnej działki, to na pewno w to wejdźcie, bo mimo to, że macie swoje warzywa, swoje owoce, to macie też komfort tego, że możecie sobie wypocząć, czy możecie się odmuździć, że tak powiem. To dzisiaj miał być mój dzień odpoczynku, ale ja postanowiłam tutaj przyjść na kilka godzin, bo na pewno nie spędzę tutaj pół godziny, tylko spędzę tutaj pewnie wiele godzin, bo ja tak właśnie spędzam swój czas. I przyszłam się tu odmuździć właśnie, żeby troszeczkę mój mózg zaczął inaczej funkcjonować. No i oczywiście, żeby się dotlenić, bo ja w pracy niestety nawet nie mam okien, słuchajcie, <laughs> tak pracuję w takim miejscu, gdzie nie mam okien w ogóle i nawet nie wiem, co się na dworze dzieje, więc jeżeli pada, jeżeli jest śnieg, deszcz, cokolwiek, to tam niestety ja nigdy się nawet o tym nie dowiem, dopiero jak wyjdę z pracy, to będę wiedziała, jaka pogoda rzeczywiście była. Także słuchajcie, sadzenie takiego pora w lutym my go wysiewamy i on powinien być na zbiór. Jeżeli go wysadzilibyśmy już do ziemi, takie sadzonki, to on jest w stanie wytrzymać mrozy, ale no niezbyt duże mrozy, takie -1 na pewno by wytrzymał. Tylko że to byłby na zbiór właśnie wczesny. Ja teraz to wysadzam, mimo że siane to było w lutym, ale to będzie na pewno zbiór dopiero w październiku. Ale to nic nie szkodzi, bo obojętnie kiedy by to nie było, w międzyczasie nawet jak będą malutkie pory, no to też można z nich korzystać, bo w ciągu lata, jeżeli potrzebujecie sobie takie pora do zupy, no to przecież można sobie takiego jednego pora wyrwać. Przecież nie będziecie wyrywać całego pola, tylko sobie wyrwiecie jednego takiego malutkiego pora do zupy, do pomidorówki, czy tam do jakiegoś rosołu i też będzie spoko. Jeżeli nasiejecie sobie powiedzmy 30 takich porów, to te pory one Wam wystarczą na cały rok. Tym bardziej, że por można przezimować, bo por się bardzo fajnie przezimowuje w suchych miejscach i w ciemnych i można go fajnie też przezimować. Ja tu tak chodzę po tym zagonku, muszę uważać na te moje właśnie pory. Podlejemy tego pora. Tutaj. O, fajnie. Ja muszę Wam powiedzieć jeszcze, żeby nie sadzić pora w sąsiedztwie wysokich warzyw, na przykład jakiejś kukurydzy, ponieważ te warzywa, one zacieniają pora, a por, no tak jak mówiłam Wam, nie lubi cienia, on lubi nasłonecznione miejsce, więc musicie brać to pod uwagę, że jeżeli właśnie wysadzacie pory, to właśnie to miejsce jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczcie, tutaj są te maluteńkie sadzoneczki. One są maluśkie, takie malutkie cipki, że tak powiem, no ale są.
Por kiełkuje w 15 do 20 stopniach Celsjusza. Tylko pamiętajcie też, że jeżeli robicie z siewu, to musicie te siewki przerywać, bo on może za gęsto po prostu rosnąć i wtedy będą bardzo małe te pory. One będą miały bardzo małą tą masę, więc musicie pamiętać o tym właśnie, żeby przerywać go, jeżeli jest z siewu. Siew najlepiej właśnie robić gdzieś w kwietniu, nawet można w maju, jeżeli chcecie na późniejszy zbiór i on na pewno Wam wzrośnie. I to by było na dzisiaj na tyle o porze i zapraszam Was do mojego kolejnego filmiku o cebuli. Cebuli wysianej w domu. Ja Wam ją pokażę, jak ona wygląda, co my z nią zrobimy, gdzie my ją wsadzimy. Także oglądajcie mój kolejny filmik. Zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego, kochani.